Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj film będzie troszeczkę dłuższy, za to myśl przewodnia krótsza. <laughs> Tak to nazwijmy. Księga Rodzaju Ludzkiego, tom pierwszy, rozdział 7. Jednak diabeł, werset od pierwszego do drugiego włącznie. Jednak diabeł posmutniał wielką, bowiem miał mądrość i prawie dorównywał największym cherubom. Wiedział, że nawet podział stworzeń ziemskich był dobry i słuszny i nie mógł znaleźć błędu, którym mógłby obarczyć Stwórcę. Wystarczy, słuchajcie. No więc taka sentencja może. Mamy teraz wiosnę. Dzisiaj jest, proszę Państwa, już 18 maj. 18 maj już dzisiaj mamy, 2021. Rząd tradycyjnie, nie było to żadnym tutaj zdziwieniem dla wszystkich, chyba że na czas urlopowy trzeba odpuścić, troszeczkę kasy przehulać. Chyba nikt nie myślał, że będzie inaczej. Ten słynny, mityczny Bóg z Chin jest naprawdę dobry. Na każde żądanie rządu dostosowuje się, dostosowuje swoje tam, swoich wiernych i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ale nie o tym. Na przykład teraz powstają różne organizacje, różne jakieś takie, wiecie, antyrządowe, albo inaczej organizacje, które tam sprzeciwiają się różnym sprawom i oni tam chcą walczyć, będą tam działać, spotykają się, jakieś tajne komplety robią i tego typu akcje. Od razu powiem, nie jestem przeciwko temu, ale jak ja to widzę. Słuchajcie, ja teraz mieszkam tutaj w takim miasteczku 100 km od Warszawy. Wiadomo w jakim, jak ktoś sobie chce sprawdzić. I teraz tak sobie przejeżdżając niektórymi ulicami, takimi tam wylotowymi, widzę nowe budowy domów. Mówią, że jest bieda, bieda, nieszczęścia, podwyżki, tragedia. Tymczasem ja tu widzę około, nie wiem, 20, 30 domów, nie jeżdżąc w ogóle, a jeszcze jakbym tak pojeździł, naprawdę się spiął, to nie wiem, z 50. W moim mieście powstaje około 50 nowych, w małym miasteczku, miasteczko o 18 tysięcy ludzi, 18, 16 z haczykiem chyba w tej chwili jest, tysięcy. To nawet nie jest część dzielnicy takiej Warszawy, czegoś. Ale dobra, i zobaczcie, w takim małym miasteczku powstaje około 50 nowych domów, gdzie kwota zamknięcia takiego domu oscyluje w granicach 700 do miliona złotych. Czy ja mam jakiś tam żal? Absolutnie nie. Cieszy mnie to. Mnie to cieszy. Znam różnych ludzi zawistnych, którzy są z, ojej, skąd on ma, dlaczego, a ile to kosztuje, a to i tamto, i takie różne herezje. <laughs> Mało tego, w moim mieście powstaje kilkanaście Tak, kilkanaście, wiecie, kilkanaście bloków. Takie fajne bloki trzypiętrowe, z windami podobno. A cena metra tego mieszkania, no to oscyluje w granicach domu. Można dom, za mieszkanie w prawie, że można używany dom kupić, ale są chętni, którzy chcą te mieszkania mieć, powpłacali już, powykupywali na pniu. No i teraz o co chodzi? Słuchajcie, słynny podatek katastralny. Jest tutaj panika na YouTubie, są takie kanały, oni tam będą panikować, podatek wejdzie, dramat, ludzie stracą. I tak słucham tych ludzi, a kim oni są tak na dobrą sprawę? No bo jak tak się przejmują tymi stratami, tym podatkiem katastralnym, no to się okazuje, że mieszkają w blokach, w mieszkaniach i oni panikują i martwią się o milionerów. O milionerów. Ja w moim miasteczku, jakbym tak liczył, w tym małym miasteczku, załóżmy 18-tysięcznym, już tak zaokrąglę, to jest około, nie wiem, 200 milionerów. 200 milionerów. <laughs> To nie, bo oni, ich domy oscylują w granicach miliona, a niektórzy mają po 3 domy. Niektórzy po 3 domy pobudowali, stoją puste. Niektóre dobrze, układa się, jest biznes, cieszy mnie, zawsze powtarzam to. Ale teraz na przykład powiem wam taką sytuację, troszeczkę odjadę. Jakieś 3 lata temu byłem na Marszu Niepodległości. Polska, ojczyzna, też pojechałem tam, mówię, też mam czas, mówię, zaangażuję się, będę reprezentował jakąś grupę. To jeszcze do tego dojdę. No i pojechałem na ten marsz autobusem, mówię, tam nie będę się teraz samochodem telefon, wolałbym samochodem, ale mówię, tam trzeba gdzieś zaparkować, dojść, wrócić. Mówię, autobusem sobie dojadę, to jechałem. I wiecie, wracałem z tego marszu, też autobusem. Jechał jedna osoba z marszu, tylko jechała. Na miejscu nie widziałem nikogo z mojego miasta. Nikogo to nie interesuje. Wiecie, że ten kraj wielu ludzi to już przestał interesować. Co tam się dzieje, co się dzieje i tak dalej. Dlaczego? Bo ci obecni milionerzy w Polsce, a jest ich setki tysięcy, mamy w Polsce milionerów, faktycznie, którzy nie wychylają się, nie angażują. Ich nie interesuje, co się w tym kraju będzie dziać. Czy ten kraj będzie się nazywał Polską, czy ten kraj będzie się nazywał, no, oby tylko nie wschodnią, jakąś tam flanką białoruską, ale już jakby się nazywał Republiką Federalną Niemiec, no to by pasowało większości. Naprawdę w większości, ja patrzę, to nie mają nic przeciwko. Czy tam jeszcze innego państwa, albo w ogóle jakimś tam podległym aglomeratem jakiegoś, jakąś taką kolonią, czy coś w tym stylu. No i dobra. I teraz do czego zmierzam z tym swoim marszem? Zobaczcie, w moim mieście jest tylu milionerów, ale myślicie, że któryś przeznaczył, albo na przykład grupa tych milionerów zebrałaby się, to są milionerami, mają forsę jak lodu, no to co, to przeznaczymy na takie, to wybierzemy sobie takiego reprezentanta, no coś w stylu posła, ale załóżmy, nie mają posła, reprezentanta, żeby on nasze racje reprezentował, no to przeznaczymy na niego 10 tysięcy. No groszowa sprawa, splunięcie. Dobra, niech będzie 1000 złotych. Też dużo, niedużo? 10 złotych. Nie, oni nawet 10 złotych nie przeznaczą. Nic. <laughs> Jeżeli ja chcę walczyć o ten kraj, to teraz jedź ze swoich dochodów, z których mieszkasz w bloku, jedź, walcz o ojczyznę, chodź, protestuj, tam manifestuj polskość i przynależność do tego narodu. Natomiast dookoła tysiące ludzi śmieje się. Mało tego, ja przestałem, ja nawet tego nie mówię głośno, bo jak ja kiedyś wyraziłem, że byłem na marszu w pewnym gronie, no to tylko się uśmiali pod nosem. Uśmiechnęli się, no przygłup. <laughs> Potraktowali mnie jak Polacy, wykształceni ludzie. Bo ja mam wykształceni ludzie, z wykształceniem wyższym, tylko się uśmiechnęli. Patrzyli, to jest taki tępy, <laughs> że swój cenny czas poświęcasz na jakieś dziwne marsze. Taki jest odbiór. Ja mówię o faktach, ja zawsze powiedziałem, ja stąpam twardo po ziemi. Twardo, nie jakieś tam wymyślam sobie filozofię, tak jak to robi moja konkurencja na YouTubie. Nic nie zdobędą. A zresztą to jeszcze do tego dojdę. Druga rzecz teraz patrzę, że w Stanach, co się dzieje w Stanach, to jest demokracja już. My mamy dopiero 30 lat, tam już mają tam 200, 300 lat, no ile tam kto policzył. I są potężne korporacje, klasa średnia prawie zniknęła i malutcy robotnicy, tak bym <laughs> takich bym nazwał. Czyli ludzie, którzy pracują, stać ich na dobre życie, nawet więcej niż średnie. I to tylko tyle. Ale dlaczego tak jest? Dlatego, że tam ludzie odkryli pewną zależność. Biznesmeni amerykańscy odkryli pewną zależność, że jeżeli, ja już to kiedyś mówiłem na swoich filmach, jeżeli chcesz utrzymać status człowieka wyższej klasy finansowej, tak bym to ujął, to musisz mieć swojego przedstawiciela we władzach. Musisz mieć swojego lobbystę. W słowie lobby to było za komuny i później, nawet teraz to jest, wiecie, jak ktoś się nazwie lobbystą, to jest taki traktowany jako podejrzany typ. Totalna bzdura. Lata temu to sprawdzałem, jest to totalna bzdura. Lobby jest konieczne dla rozwoju państwa i gospodarki. Bo lobbysta to zawsze robi, żeby coś osiągnąć, nigdy żeby stracić. Nawet, słuchajcie, ten słynny przewał Kiedyś był ze spirytusem, że tam przez kilka godzin <laughs> była zdjęta akcyza na spirytus, coś w tym stylu i tam ileś set tirów przyjechało do Polski z lewym spirytusem. To też było lobby, ale to nie było lobby na straty, tylko na biznes. Oczywiście przestępcze, no ale przestępcze, no ale w zgodzie z prawem. Czyli to nie było wtedy przestępstwo. Trochę odjechałem. I to samo tutaj. Ja też uznałem, że mógłbym być takim lobbystą, przedstawicielem, będę walczył o wasze prawa. Wy zajmijcie się biznesem. Zobaczcie, że ja nie mam pretensji, mnie cieszy to, że w moim mieście jest masa milionerów. A weźcie teraz cały kraj. A weźcie w stronę Warszawy na przykład. Tam dopiero jest milionerów. Tam są setki tysięcy milionerów. Milionerów, nie jakichś tam biedaków. A jak przychodzi do demonstracji w imię państwa, w imię walki o naszą tam jakąś suwerenność i tak dalej, że nam Unia zabierze, to jest bzdura oczywiście, ale znaczy bzdura w pewnym kontekście, ale zobaczcie, oni tam się nie przejmują. No, sobie ludzie protestują, abym ja mógł przejechać, co mnie to obchodzi. Natomiast teraz co się dzieje? Ja zauważyłem właśnie, robi się to, co się robi w Stanach. Rząd teoretycznie przejmuje firmy, zaczyna się taki socjalizm, ale to ma swój cel. Powstaną potężne korporacje, a ci, których to nie interesowało, znikną. Nie interesowała polityka, nie interesowało, bo chodzenie po ulicach i tak dalej do niczego nie doprowadza. Znaczy ono ma sens, jak gdyby taki reklamowy, bo ja uważam, że chodzenie po ulicach czy manifestacja musi mieć jakąś podstawę. Jeżeli cokolwiek robisz, to już powinieneś wiedzieć, co dalej. Wyznaczyć sobie jakąś drogę, a nie tylko i wyłącznie krzyk dla samego krzyku. Ale nie ma chętnych. Ja nawet, wiecie, że przestałem, kiedyś nawet dałem ogłoszenie, już też mówiłem w swoich filmach, że też chciałem jakąś taką organizację, skoro trafiłem też na przygłupów, to dobra, ale już odjechałem, nieważne, nie będę do nich wracał. Natomiast chciałem też coś zrobić, mówię, to będę waszym reprezentantem, wy róbcie biznes, znacie się na tym, a ja będę wam zdawał relacje. I między innymi właśnie tak jak można powiedzieć, no to przecież takimi lobbystami są posłowie, no ale widzicie, jakich mamy posłów, to jest po prostu dno. A ta cała tak zwana opozycja, jeżeli taki Matoł rzeczywiście nie przepracował nic i on na przykład w kwestii miedzi, taki jest jeden posełek, który taki wielki opozycjonista, którzy, oni tak jak powiedziałem, oni chyba ćwiczą przed lustrem te swoje wystąpienia i sobie piszą, dobrze, że są w tym. Tacy troszeczkę bajarze i na przykład w kwestii miedzi. Miedź była, jest i będzie jednym z głównych Po prostu metali półszlachetnych, kolorowych, który zawsze będzie w przemyśle jeszcze długie, długie lata. Długie może nawet i dziesięciolecia, ale jak nie wieki. Będzie władcą, a on <laughs> wypowiada się, że miedź to nic nie znaczy, bo on komórkę wziął do ręki, on komórkę trzyma w ręku i no, to są matoły. Tam jest dwóch, ja powtarzam, dwóch, tylko tych najstarszych uznaję, a reszta to niech sobie tam się bawi w tym Sejmie. Ja bynajmniej już na nich nie zagłosuję, wcale nie pójdę na żadne tam głosowanie, jeżeli nie będzie konkretnej partii. Teraz na końcu do czego zmierzam. Właśnie o to chodzi, że ja stawiam tylko i wyłącznie na twardych ludzi. O, tak jak pan Marcin w kwestii tego rolnictwa, tam się z niektórymi z jego kwestii nie zgadzam, natomiast rzeczywiście on mówi konkretnie. Konkretnie mówi co i jak i on mówi o partii, o prawdziwej sile politycznej, a nie o jakichś tam zabawach pseudopolitycznych. Tak jak powiedziałem wam, no widzicie, ja też teraz tak, czy no to może nic się nie angażować i tak dalej. Angażować się, natomiast ja tak jak ja mówiłem, generałowie nie będą stawać na pierwszej linii. Ja, tak jak wspomniałem, przestałem się już teraz kryć, znaczy przestałem takim być pokornym człowiekiem. Znam wszystko, w polityce to w sumie na YouTubie to nie mam sobie równych, tak to ujmę, niestety tak to jest. No słynna nawet, zobaczcie ostatnio, jakoś tak, zobaczcie jak z każdą godziną cichnie akcja w Izraelu. Wszystko to przewidziałem. Jest to powtórka danej filozofii, a jeszcze wam powiem, w weekend taki jeden młody łepek, on tam w garniturze, wielki dziennikarz i tam program, jak on historię opowie. No i tam po 2 minutach mówi, że powstało państwo, kiedy zawiązał się tam Palestyńczykom, tam autonomię im dali, ale państwa nie dali, tam coś tam. No i powstał ruch Hamas, muzułmański ruch, który będzie walczyć z Izraelem. I w tym momencie wyłączyłem. No przecież to głupek jest i idiota. Hamas nie walczył przez jeden dzień i przez jedną godzinę z Izraelem. To jest oczywiste chyba tylko dla idiotów, nie? Dla nas inteligentnych tak. To troszeczkę odjechałem, ale tak to mówię. Jeszcze tak jak już się rozgadałem, powiedziałem, że będzie długo. Słuchajcie, kwestia na przykład takiego wycia. Właśnie piszę książkę, ta druga będzie Epoka Chłopa-Robotnika. To też będzie książka, która odniesie sukces za 20 lat. <laughs> Tak to jest, tak to już jest. Jak już tego pokolenia nie będzie, bo opisuję pokolenie, które wstydzi się swojej przeszłości. I właśnie, co ja miałem na myśli właśnie?
Dobra, bo się zakręciłem się. To może wystarczy. To by było na tyle właśnie, tak jak wspominam. No może jeszcze o tych milionerach. Tak jak wspomniałem, nie chcą się angażować, nie interesuje ich. Przyglądam się ich płaczą. Aha, to może jeszcze, bo to zapomniałem dodać. W Polsce na dzień dzisiejszy cały czas jest rywalizacja, konkurencja i o ile w zdrowej gospodarce, takiej normalnej, funkcjonującej jest to bardzo dobre, bardzo dobre. Konkurencja jest bardzo dobra, bo wymusza, na konkurencji zyskuje klient, konsument. Natomiast w sytuacji, gdzie zamyka się sektor, to powinni ludzie się jednoczyć. No niestety nie dorośliśmy do tego. Jeszcze długo to państwo nie dorośnie. To tak jak ja w dzieciństwie kiedyś analizowałem Japonię, jakiś tam film, czy to był Shogun, czy coś, jak tam Japonia wygląda. Tak, to był słynny serial z mojej młodości. Oni ze sobą rywalizowali, <laughs> zabijali się tam te różne plemiona, te różne tam cesarstwa na tej wysepce, no wyspach. No to duże państwo jest, wbrew pozorom. Natomiast w przypadku zagrożenia zewnętrznego z automatu kończyły się wszystkie konflikty. To mi się podobało, że w tym kraju wczoraj jeszcze żeśmy walczyli, ty zabiłeś na przykład mojego syna, ja twoją córkę i tak dalej. No wiecie, wojna domowa. No, <laughs> natomiast płyną okręty z kontynentu i oni, tam było w tym programie pokazane, że jak byli tak, tak zrobi się pięść i nie ma siły. Nikt ich nie pokonał. No dopiero jak te Amerykanie, ale to był zupełnie inny temat, odjechali tego. Natomiast u nas jest tak, zamykają sektory i powiem wam, że tak, jak tak przyglądam się, to większość, nie połowa, większość, może nawet 70%, to się z tego cieszy. Konkurent padnie, to ja się odbiję na jego stracie. Nie widzę w ogóle gdzieś tam pojedyncze jakieś tam restauracje, no to ten sektor na przykład, ale tam nie ma w ogóle zgrania. Oni cały czas, to jest ta rywalizacja i tak jak i tutaj do tego zmierzam właśnie. Jeżeli przedsiębiorcy nie ogarną się, to będą po kolei padać. Ale cóż, dla nas konsumentów będzie jak będzie. Dobra, zgadzam się, trzymaj się na razie.